Relacje między uczestnikami Rolnik szuka żony bywają różne. Wygląda na to, że nie wszystkie panie darzą się sympatią. Doszło do spięcia między Anią a Ewą i Nicolą. O co poszło? Kością niezgody miało być nagranie, na którym Ewa z Nicolą odpowiadały na pytania fanów programu. Jedno z nich dotyczyło ciąży Ani. Słowa odrzuconych kandydatek rolników nie wszystkim się spodobały. Ania postanowiła zareagować. Radosna nowina, widzowie Rolnik szuka żony początkowo sceptycznie podchodzili do związku Ani i Kuby. Wszystko przez fakt, że 30-letni mężczyzna jest rozwodnikiem i ojcem trójki dzieci. Mimo że wyszło na jaw, że tuż przed nagraniami do programu miał narzeczoną, rolniczka dała mu szansę. Dziś oczekują narodzin dziecka, a radosną nowiną pochwalili się w świątecznym odcinku. Nieoczekiwanie po programie w komitywie pozostały Ewa i Nicola. Ta pierwsza ostatecznie odrzuciła zaloty Waldka, a druga została upokorzona przez Darka w finałowym odcinku. Panie zaprzyjaźniły się i coraz częściej spędzają czas razem. Podczas ostatniego spotkania postanowiły nakręcić live na Instagramie, na którym odpowiedziały na ciekawskie pytania fanów. Jedna z internautek przekazała Ani, że Nicola i Ewa podczas swojego live'a w prześmiewczy sposób skomentowały jej szybką ciążę. Rolniczka nie pozostała dłużna i zareagowała ironicznym komentarzem: nie widziałam, nic o tym nie wiem. Nie znam ich osobiście, cóż najwidoczniej stworzyły jakąś koalicję naszych wiernych fanek, skomentowała Ania. Sęk w tym, że teza zawarta w pytaniu była nieprawdziwa. Internauci na grupie fanów programu Rolnik szuka żony na Facebooku wdali się w dyskusję.
Ale one się z niej nie śmiały. Oglądałam ten live i jak był temat ciąży Ani, to każda z nich mówiła, że skoro się na to zdecydowała, to jej decyzja i nikomu nic do tego. Przynajmniej ja to tak odebrałam, napisała jedna z fanek, a Nicola dodała, dokładnie.